Czy wiesz, że już od pierwszego lipca możesz dorobić nawet dwa tysiące siedemset złotych bez rejestracji działalności gospodarczej? Od pierwszego lipca zostanie zwiększony próg przychodów, od których należy zarejestrować działalność gospodarczą do kwoty dwa tysiące siedemset złotych brutto miesięcznie. Na podstawie działalności nierejestrowanej jednak nie można wykonywać wszystkich rodzajów działalności, przede wszystkim tych, które wymagają zezwolenia, koncesji, wpisu do rejestru działalności regulowanej lub które są zdefiniowane jako działalność gospodarcza ustawą Prawo przedsiębiorców. Przykładem takich działalności, których nie można wykonywać jako działalność nierejestrowaną, są takie usługi jak ochrona osób i mienia, sprzedaż alkoholu, organizowanie imprez turystycznych, usługowe prowadzenie ksiąg rachunkowych lub pośrednictwo ubezpieczeniowe. Plusami działalności nierejestrowanej jest przede wszystkim brak zgłoszenia do rejestru działalności gospodarczych, brak zgłoszenia do Urzędu Skarbowego czy konieczności odprowadzania składek ZUS oraz prowadzenia księgowości. Prowadzący działalność nierejestrowaną jednak mają pewne obowiązki, takie jak prowadzenie uproszczonej ewidencji sprzedaży, wystawianie faktur lub rachunków oraz rozliczenie działalności w P I T trzydzieści sześć. Jeśli jednak w którymś z miesięcy przekroczysz próg przychodów, jesteś zobowiązany w ciągu siedmiu dni zgłosić działalność gospodarczą do C I D G.